Witam Was, Raki. To jest czytanie na luty 2020. Zobaczmy, co się będzie działo, jakieś ekscytujące rzeczy dla Was się tutaj pojawiają i zmiany. Mimo tego, że jest tutaj jakiś sukces osiągnięty w sprawie, szykują się jakieś nowe, nowe, ekscytujące rzeczy, jeszcze tak jakby lepsze. Także bardzo fajnie. Karty również mogą pokazywać potencjalną ciążę Twoją lub Twojej partnerki, która tutaj wprowadzi tą zmianę. Jest to zaskoczenie raczej dla wszystkich. <laughs> Także taka tendencja na ten miesiąc. Ale zobaczmy, bo tak jakby te karty, które się pokazały, tak jakby pokazując sytuację i to, co się dzieje dookoła, są dosyć lekkie i takie flirtowe i raczej się pokazało tutaj, jakby była jakaś impreza, świętowanie, jakieś sukcesy. Lekka energia, która mówi o tym, że sporo zostało osiągnięte, jest czas teraz, żeby się tym cieszyć, nowe rzeczy przychodzą, jest dużo kreatywności, wymyślania nowych rzeczy, jakby, także jest to taki <clears throat> przystanek na jakiejś fajnej drodze ku realizowaniu jakichś wesołych, kreatywnych spraw. I tak jakby wszystko, co się dzieje, ważne, bo pokazują się naprawdę ważne karty. Wszystko się dzieje tak jakby pod spodem, pod wodą, jakoś nie na wierzchu tej sytuacji, tak jakby w kuluarach, tak? Tak jak to się zobrazowało jako właśnie impreza, gdzie wszyscy po prostu prowadzą jakieś lekkie rozmowy, natomiast w kuluarach załatwiamy grube interesy. <laughs> Tak? I jakby jest to wszystko jakoś ukryte, bo te karty właśnie pokazują te ważne sprawy. Ty sam jakby w tej sytuacji, która jest no bardzo fajna, bo czwórka kijów mówi o stabilności, o świętowaniu jakiegoś sukcesu, jest również karta małżeństwa, więc tu może się zawiązywać jakieś poważne porozumienie, jest uwieńczenie jakiegoś etapu. Z przeszłości mamy jeszcze tą kartę sądu, więc jest tutaj jakieś odnowienie sił, jest tutaj jakaś nowa droga. I jakby jak ty się czujesz w tej sytuacji? No i twoja tak jakby pozycja tej karty śmierci, śmierć i zmartwychwstanie, tak, w ogóle jest tutaj bardzo poważna, tak? Tak jakby właśnie jesteś tą osobą, która się snuje pomiędzy tymi ludźmi na przyjęciu i ma tutaj ważną sprawę do załatwienia, tak? Nie przyszedł na pogaduszki. Także mówi o... No ale jakby w tej talii ona jest fajnie pokazana, bo ona tak jakby dosadnie pokazuje właśnie tą śmierć, czyli zakończenie czegoś i odrodzenie. I takie odrodzenie jest tutaj kontynuacją jakby tej karty sprawiedliwości, bo karty sądu. Ona tutaj jest tak jakby wyjściem ponad jakby swoje ograniczenia ciała, tak jakby ślicznie jest też pokazana, bo ten sąd pokazuje takie naprawdę rozłożenie skrzydeł i gotowość do lotu, uświadomienie sobie, że możemy jakby osiągać wielkie rzeczy i tak jakby wszystko to wychodzi z nas, z wielkości naszej duszy. Także bardzo ładna karta i tak jakby dodatkowo jakby ta śmierć i zmartwychwstanie, myślę, zamyka pewien etap w twoim życiu. I albo jest to zupełnie coś nowego, co się pojawia, albo jakby ty widzisz wagę sytuacji, w której się znalazłeś i gdzie ona cię ma zaprowadzić. A jakby ludzie dookoła trochę tak jakby lajtowo do tego podchodzą, albo jest to dla nich, nie jest to dla nich aż takie ważne jak dla ciebie. Natomiast ta śmierć mówi o tym, że podchodzisz do sprawy naprawdę ważnie. I to, że masz w głowie jakby swoją znowu kartę, Królowa Pucharów, wielką intuicję, zanurzenie się tak jakby w swoje jestestwo, bo ona jest tutaj w wodzie i włada tą wodą. No, myślę, że pokazuje też tutaj jakby wielką wrażliwość na całą tą sytuację. Właśnie, że to ty zauważasz, czym to ma być, gdzie to ma dalej cię zaprowadzić. I niby sytuacja wygląda lekko i wesoło, ale dla ciebie jest to poważna sprawa. I bardziej ją czujesz niż tak jakby niż myślisz. Bardziej tutaj jest poczucie tej sytuacji niż tak jakby wydedukowanie. I no, karta śmierci też pokazuje, i jakby sytuacja wygląda ładnie, pokazuje, że no jest szansa na to, żeby właśnie pozamykać sprawy i rzeczywiście zacząć od nowa. Przyczyną wszystkiego jakby tej sytuacji jest ta czwórka mieczy. Czwórka mieczy jest ładną tutaj kartą, która mówi o spokoju, o tym, że odłożyliśmy jakieś bolączki serca, że przepracowaliśmy je, że jest spokój ducha i taki jakby spokój wewnętrzny, uspokojenie emocji. Więc fajnie. I tak, środowisko, no dosyć podobnie jak ta czwórka kijów.
Kreatywnie, wesoło. Trójka pucharów mówi o, no czwórka również tutaj, o jakimś imprezach, jakichś spotkaniach towarzyskich, o przyjaźni, o takiej lekkiej energii, gdzie ludzie fajnie ze sobą współpracują, dobrze się dogadują. I jeszcze ten rycerz pucharów mówi o jakichś pomysłach, o poczuciu takim, że możemy zrewolucjonizować świat. Jest to dosyć młoda energia, ale taka pobudzająca do myślenia zupełnie tak jakby outside of the box, tak? Czyli poza jakimiś rutynami, poza jakimiś ramami. Także kreatywność, wymyślanie, niestandardowe podejście do sprawy i takie poczucie, że da się to wszystko zrobić, jest w tym otoczeniu. Także lekka energia. Może ty jakby widzisz tego wszystkiego potencjał i dlatego tak poważnie podchodzisz do tej sprawy. Ósemka kijów pokazuje znowu dużo komunikacji i jakby właśnie chciałam o tej ciąży, bo czasem ósemka kijów właśnie to są takie zimne ognie, ale to jest często właśnie, mamy też tego asa kijów, który, no i kończymy wszystko cesarzową, która jest tutaj właśnie kobietą ciężarną, która nosi już sobie to nasionko, to jedno z tych wszystkich, które tutaj są, tak, taka analogia. Więc sytuacja rusza, tak jakby ta impreza trwa, no i nagle pojawiają się zimne ognie, kulminacja, jeszcze więcej, jeszcze więcej tych właśnie tych przeróżnych pomysłów. To jest dużo komunikacji, nowe rzeczy, wiele rzeczy, które się zaczynają naraz, więc dynamika się tutaj pojawia. I jest to tak jakby roziskrzone jeszcze bardziej jakby ta sytuacja. Także fajnie, bo rzeczy jest dużo, są one ciekawe i pojawiają się też różne możliwości. I tutaj właśnie może z tej całej sytuacji wyniknąć jakaś nowa sprawa, bo czego ty o niej nie widzisz? No i pojawiła się karta wieży. I wieża tak jakby zmienia sytuację, powoduje jakąś destrukcję, dematerializację jakiegoś stanu obecnego, który ma się przerodzić w coś innego. I jest to nagle, są to nagłe wiadomości. Coś, co nie jest przewidziane, tym bardziej w takiej stałej jakby energii. Dobrałam sobie kartę, czym może być ta wieża. Ona tutaj dosyć łagodnie wygląda, bo jakby w tej talii, więc może być tylko właśnie taką iskrą, pomysłem, który ma przemienić też. Fajnie, jak ona pokazuje się z tą kartą śmierci, te motyle, one jakby znowu zmieniają swój stan. Z tej poczwarki przemieniają się w zupełnie coś innego, w motyla. I teraz mają przemienić znowu swój stan. Więc tak jakby już się coś zmieniło, jesteś w tym, jakiś sukces są osiągnięte i tutaj karta może mówić, że znowu przychodzi ta zmiana, tak? Znowu jakby trzeba się odrodzić w czymś. Ale karta pokazała się jakby wyjaśniająca, pokazał się rydwan. I rydwan tutaj może być podróżą, może być czymś, co przychodzi z daleka, wiadomością jakąś. No, rydwan mówi o sukcesie, więc z tego wszystkiego może wyjść jakaś propozycja kolejnego etapu w twojej karierze, może być na przykład jakimś awansem, ale właśnie jest to znowu karta, która ma cię zabrać gdzieś dalej. Więc dynamika tej sytuacji jest i no i pokazuje się jako wynik ta karta cesarzowej, czyli jakaś kreatywność, coś, co się będzie rodzić w tobie, coś, co ma jakby przyjść na świat, dopełnić świat, coś, co ty tworzysz w sobie, coś, co ma pomóc innym ludziom, bo ona jest taką matką, która jakby to nie jest tylko dla niej to, co ona tworzy, tak? Ona tworzy dla całego świata. Więc, no i piękna, kreatywna energia, która mówi o dobrobycie, o tym, że mamy wszystko, o kreatywności, więc oczywiście może być to nowe dziecko, które tutaj jakby w tym sukcesie, w tym małżeństwie na przykład, które się zawiązuje, jakby ma jeszcze bardziej tutaj pobudzić, dać jeszcze więcej tej sytuacji. Także idziemy ciągle jakby do góry, mimo tego, że ja myślę, że jakby fajnie wygląda sytuacja, ale coś tutaj nagle przychodzi, co ma jeszcze to po prostu zmienić. No i pokazuje dlaczego, ponieważ jest ten as kijów, więc jakby z tej mnogości sytuacji albo jest ci dany jakiś nowy projekt, który ty jako ta poważna osoba w tym, jakby ty masz te dzieci tu poprowadzić, tak jakby. I te lekkie energie i te wszystkie pomysły trochę nierealne, trochę takie fantazyjne, masz z tego wszystkiego wybrać to, co będzie tutaj wartościowe i jak zasadzimy to nowe ziarno. Albo z tej całej sytuacji wychodzi po prostu nowa propozycja, która będzie ci przedstawiona i myślę, że ona jest na tyle atrakcyjna, że przyjmiesz ją.
Bo jakby jest zmiana, pokazują się duże arkany. Twoje nastawienie jest na to, żeby zacząć coś zupełnie od nowa. Możesz to również przyciągać przez swoją intuicję, jakby wyczuwać tą sytuację. Będzie ci się łatwo tutaj porozumiewać, jakoś tak intuicyjnie zobaczyć w tej sytuacji dla siebie potencjał. No i ten potencjał się tutaj pojawia. Mówię też o tym odchodzeniu, bo jakby pokazuje się i wieża, i twoje nastawienie, i ósemka pucharów mówi o tym, że idziemy ku nowemu. Mimo tego, że poświęciliśmy dużo tutaj czasu, to jest kolejna ósemka, to idziemy, bo potrzebujemy coś dopełnić jeszcze u siebie. Trójka pentakli mówi o nowej pracy. I mamy kolejną trójkę tutaj, jakby, co jest wyzwaniem tej całej sytuacji. I trójka mówi o nowych horyzontach, o nowych, obraniu nowego kierunku, tak? Więc myślę, że jest tutaj pewien sukces, pewna kulminacja, zamykamy temat, wszyscy się tutaj cieszą, a ty tak jakby myślisz, co dalej, w którą dalej stronę i tak jakby jesteś wśród tych ludzi, którzy są skupieni na tym, co osiągnęli, natomiast ty jesteś skupiony na tym, co ty dalej będziesz robić, co osiągniesz następnego, albo gdzie to zaprowadzi. Także poważny twój nastrój tutaj, ale fajny, bo on jest dojrzały. No i karta cesarzowej na koniec mówi o tym, że idziemy dalej, w kolejnym etapie. No i jest karta małżeństwa, tak jakby świętujemy ślub, a co z tego wynika? No, wynika jakieś dziecko, tak? Zakładamy rodzinę, więc staramy się o to, żeby ta rodzina się wypełniała, tak? I jakby wynika to z twojej decyzji trochę, tak? Jeżeli, no bo osoby w twoim otoczeniu są tutaj dosyć tako, no, na innym trochę etapie, nie takich poważnych decyzji. Okej, myślę, że to wszystko, Raki. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.